Lokale gastronomiczne nie bankrutowały podczas epidemii, tak twierdzi minister Niedzielski. Für Deutschland, czyli dowód na niemieckie lewactwo Donalda Tuska. Bezczelny sąd kontynuuje proces fundacji Rydzyka. O unicestwienie technologii 5G modli się ksiądz na Mazurach. Rosja nie wpuszcza na euro niemieckiego dziennikarza. O tym i nie tylko o tym będziemy mówić w tym wydaniu niezależnego, subiektywnego programu w telegraficznym skrócie, który jest moim autorskim przeglądem wydarzeń.
A ja się czasem wtrącam, żeby ci palma Orłoś nie odbiła.
Niedziela, 13 czerwca, Maciej Orłoś, zapraszam na WTS. Dzisiejsze wydanie zaczynamy od szczegółowej analizy branży gastronomicznej przeprowadzonej przez ministra zdrowia Adama Niedzielskiego podczas niedawnej rozmowy z Robertem Mazurkiem w RMF FM. Od razu tylko powiem, że za chwilę ministra skrytykujemy, co nie znaczy, że popieramy obraźliwe słowa na jego temat wypowiedziane kilka dni temu przez Grzegorza Brauna podczas debaty kandydatów na prezydenta Rzeszowa na antenie Radia Z, za które te słowa Braun słusznie został wyproszony z programu. Ale wróćmy do rozmowy Mazurka z Niedzielskim na antenie RMF FM. Poruszono w niej m.in. wątek negatywnego wpływu pandemii na sektor gastronomiczny. Mimo licznych przykładów podawanych przez prowadzącego, niezrażony pan minister wyjaśniał, że rządowe tarcze finansowe uratowały tak wiele firm i przecież problemu właściwie nie ma. Na poparcie swojego wywodu minister Niedzielski wytoczył argument najcięższego kalibru. Stwierdził, że jak przejeżdża do pracy przez warszawski Nowy Świat, to zamkniętych lokali nie widzi. My z kolei widzimy, spoglądając na twarde dane, jak daleko pan minister znajduje się od rzeczywistości. Izba Gospodarcza Gastronomii Polskiej podaje, że do września 2020 roku, a więc po pół roku epidemii, upadłość z powodu lockdownu ogłosiło około 8 tysięcy placówek gastronomicznych, a w kwietniu, maju 2021 roku bilans wynosi już 15 tysięcy placówek. Oznacza to, że pandemia w nieco ponad rok zredukowała liczbę działających w Polsce lokali gastronomicznych o około 20%. Redaktor Robert Mazurek zaproponował ministrowi wspólny spacer uświadamiający po stolicy, by polityk zobaczył, jak bardzo wystarczająca okazała się rządowa pomoc. Także, panie ministrze, warto skorzystać z zaproszenia redaktora Mazurka, na chwilę chociaż schodząc na ziemię z naszego lokalnego, politycznego Olimpu. Nie należy jednak pana ministra Niedzielskiego całkowicie obwiniać o jego stan wiedzy, czy też niewiedzy. Ignorancja ministra zdrowia wynikać może przecież na przykład z nadmiernego oglądania telewizji tak zwanej publicznej. TVP wykryła niedawno trochę nowe, a trochę stare, odgrzewane zagrożenie dla Polski w postaci Donalda Tuska, który zapowiedział jakiś czas temu powrót do krajowej polityki. Redakcja Wiadomości postanowiła pospieszyć naszej ojczyźnie na ratunek i uświadomić społeczeństwu, jaki to przebiegły, zły, lewacki i niemiecki jest Główne przewinienie?
Tusk.
Znajomość języka niemieckiego. Podszyta oczywiście
Dziadkiem z Wehrmachtu.
W wydaniu z 3 czerwca ujęto ten sam fragment wypowiedzi byłego premiera, czyli Für Deutschland, lecz już w kontekście jego ewentualnego startu w wyborach do Senatu. Gdyby widz do tej pory nie zapamiętał, jaką narodowość reprezentuje przewodniczący Tusk, to na wszelki wypadek i 4 czerwca przypomniano ten sam fragment Für Deutschland, opatrując go stosownym komentarzem, jak to za Polski Tuska było dużo ciężej. Wiadomości to jednak przezorna redakcja i przewidziała, że ktoś mógł piątkowego wydania nie obejrzeć, bo na przykład akurat czytał biografię Jarosława Kaczyńskiego albo książkę Piątka, Rydzyk i Przyjaciele. <laughs> Żartowałem z tym Rydzykiem, bo takich książek widzowie Wiadomości akurat nie czytają. A szkoda. A szkoda. Tak czy inaczej, 5 czerwca w Wiadomościach znowu wspomniano o Donaldzie Tusku, tym razem w kontekście rzekomego ratowania Platformy Obywatelskiej. Sam mniej lub bardziej zainteresowany skomentował tę swoją zmasowaną obecność na antenie TVP tak. Liczę nieśmiało na ułaskawienie. Panie Donaldzie, jest takie stare powiedzenie. Umiesz liczyć? Licz na siebie. Teraz bardzo uprzejmie proszę naszego drogiego montażystę, żeby mnie jakoś oprawił a la Tusk. Wiecie, jak ja marzę, żeby też wystąpić w wiadomościach? Wojtek, wiesz, o co chodzi, prawda?
Erstens ein großes Dankeschön. Danke für alles, was ihr den europäischen Mittelrechtsparteien in diesen schwierigen Jahren voller Krisen gegeben habt.
Wiernych o ułaskawienie prosił też podczas piątkowej mszy arcybiskup Stanisław Gądecki w trakcie uroczystości w krakowskiej Bazylice Najświętszego Serca Pana Jezusa. Metropolita Poznański postanowił wykonać niecodzienny gest w polskim kościele i przeprosić. Przepraszamy za grzechy wykorzystania seksualnego małoletnich popełnione zwłaszcza przez niektórych duchownych i związane z tym grzechy zaniedbania ich przełożonych. Grzechy zaniedbania ich przełożonych. Aha. Grzechy zaniedbania ich przełożonych. Może niestety być ciężko, bo trzeba z kolegami z pracy porozmawiać, a jak tak obserwuję działania kardynała Stanisława Nic nie pamiętam Dziwisza, to niełatwe ma metropolita poznański zadanie. Żeby przecież grzech wyznać, to najpierw trzeba go pamiętać, a z tym, jak powszechnie wiadomo, u Dziwisza nie jest najlepiej.
Być może miłosierne nastroje arcybiskupa Gądeckiego wynikają też po części z decyzji 389. Zebrania Plenarnego Konferencji Episkopatu Polski, które odbyło się w Kalwarii Zebrzydowskiej. Biskupi zdecydowali, że pandemia się już w Polsce skończyła i ogłosili w związku z tym zniesienie z dniem 20 czerwca dyspensy na udział w niedzielnych mszach świętych. Dyspensę taką, przypomnijmy, wprowadzono właśnie w związku z pandemią. Tylko tak od siebie dodam, że przy okazji taka mnie myśl bezczelna, górnolotna naszła. Jak ktoś nie ma Boga w sercu, tudzież dobroci, otwarcia na ludzi, tolerancji, to mu żadne uczestnictwo w żadnej niedzielnej mszy świętej nic nie pomoże. Więc od dyspensy ważniejsze jest serce oraz głowa, bo jak ktoś ma Boga w sercu i głowie oraz te inne rzeczy, o których powiedziałem przed chwilą, to moim zdaniem nie musi chodzić na niedzielne mszy święte. Niezależnie od tego, czy dyspensa jest, czy jej nie ma.
Będzie pokuta, Orłoś. Będzie pokuta, nie wywiniesz się.
Wiem, wiem, wiem. Chodzi też o tacę w tym wszystkim. Głupi nie jestem. No ale cóż, rynek reguluje niektóre zjawiska w niektórych branżach i, drodzy panowie duchowni z episkopatu, trzeba być na to niestety, czy stety, przygotowanym. Dyspensy na proces nie otrzymał wspomniany już dziś Tadeusz Rydzyk. Sąd Okręgowy w Warszawie odrzucił wniosek prokuratury o zawieszenie procesu karnego ojca dyrektora oraz jego najbliższych współpracowników. Sprawa dotyczy nieudzielenia informacji Stowarzyszeniu Watchdog Polska o wydatkach pieniędzy publicznych przez Fundację Rydzyka. W związku z nieuzyskaniem odpowiedzi sprawa trafiła do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, który orzekł, że przedstawiciele Fundacji Lux Veritatis dopuścili się bezczynności z rażącym naruszeniem prawa. Fundacja z ojcem dyrektorem na czele nic sobie z tego jednak nie robiła, w dalszym ciągu milcząc w 14 językach, więc sprawa ponownie trafiła do sądu. Prokuratura pod wodzą wielkiego przyjaciela Radia Maryja Zbigniewa Ziobry chciała, aby sąd poczekał na rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego. Trybunału Konstytucyjnego dotyczące legalności przepisów o dostępie do informacji publicznej. <laughs> No, naprawdę. Pan minister sprawiedliwości nie chciał bowiem niepotrzebnie zajmować czasu wysokiemu sądowi, skoro zaraz przepisy, o które toczy się cały ten proces, staną się niekonstytucyjne. Sąd, oddalając wniosek prokuratury, stanął jednak na stanowisku, że w Polsce istnieje domniemanie konstytucyjności przepisów. Pan Zbigniew tłumaczył im, że to nie tak, że to jest konstytucyjne tylko jak nam pasuje.
Julia przyjdzie, Julia wyda wyrok, ogłosi, że niezgodne i po robocie. Sędzia musiał być jednak nieugięty, gdyż proces będzie kontynuowany. Swoją drogą szacunek. Nie jeden bowiem mógłby się mocno wystraszyć, słysząc wypowiedzi ministra sprawiedliwości o procesie Fundacji Rydzyka, takie na przykład jak ta sprzed ponad miesiąca. Cytuję. W sposób oczywisty i jasny widać, że jest to naciągana sprawa i w sposób instrumentalny oraz bezpodstawny próbuje się angażować sądy karne, by prześladować fundacje i osoby, które są w wielu środowiskach szanowane i cenione. Tutaj nie chodzi o sprawiedliwość i prawo, lecz o nękanie i inwigilację. O innych zagrożeniach czyhających na wiernych nie zapomniał jednak jeden z księży w parafii pod wezwaniem świętego Rafała Kalinowskiego w Mrągowie, który to przyjął intencje mszalne, za których pomocą walczyć chce z nowoczesną technologią. Z opublikowanej przez parafię listy wynika, że podczas wybranych mszy wierni modlić się będą o unicestwienie urządzeń i wież nowoczesnej technologii 5G. Po fali krytyki i niezłej beki w internecie z księdzem, który przyjął intencje, przeprowadzono rozmowę dyscyplinującą. Sprawę skomentował rzecznik prasowy archidiecezji warmińskiej ksiądz Marcin Sawicki, który potwierdził, że kontrowersyjne intencje zostały już wycofane. Intencje mszalne, które godzą w dobro osoby lub instytucji, nie powinny być przyjmowane, tak stwierdził rzecznik. Sam autor intencyjnej rewolucji technologicznej, ksiądz Robert Kaniowski, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Rafała Kalinowskiego w Mrągowie, stwierdził tak: te intencje zostały opacznie zrozumiane. Nie chodziło o samą technologię, ale o zagrożenia, jakie ona ze sobą niesie, tak wyjaśnił. Każda technologia niesie ze sobą zło, dodał ksiądz Kaniowski. Oczywiście ja się zgadzam z tym, co ksiądz mówi. Od lat na przykład tęsknię za lataniem po mieście, w poszukiwaniu tej budki telefonicznej, żeby wybrać rozmowę zamiejscową. Jak ja za tym tęsknię. O. Euro się zaczęło, więc kilka słów na ten temat. Pamiętacie może, że w poprzednim WTS-ie przyczepiłem się, że z jednej strony świat krytykuje Rosję za działania dyktatorskie, za więzienie opozycjonistów w koloniach karnych i tak dalej, a jednocześnie nikomu nie przeszkadza, że mecze Euro 2020 odbywają się także w Petersburgu, w Sankt Petersburgu.
Tak, Orłoś, skwasiłeś wtedy strasznie. Nie pogrążaj się, chłopie, nie pogrążaj.
Dobra, dobra, na marginesie. Dziś bym dodał jeszcze, że nikomu nie przeszkadza najwyraźniej także to, że Moskwa wspiera reżim Łukaszenki na Białorusi. Ale dlaczego w ogóle o tym mówię?
Bo Rosja cofnęła cenionemu dziennikarzowi niemieckiej telewizji publicznej ARD Robertowi Kempe akredytację na Euro 2020 w Sankt Petersburgu. Niemiecki Związek Dziennikarzy twierdzi, że to niedopuszczalna ingerencja w wolność prasy. Kempe w przeszłości krytycznie relacjonował tematy związane z Mistrzostwami Świata w Rosji i działaniami Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, a ostatnio zajmował się powiązaniami między rosyjskim koncernem państwowym Gazprom a europejskim futbolem. Spójrzcie swoją drogą na banery reklamowe wokół stadionu podczas meczów w Petersburgu. To tak a propos Gazpromu.
Orłoś, czy ty mógłbyś zmienić temat? To są sprawy wielkich tego świata. Narażasz WTS na poważne niebezpieczeństwo.
Okej, zmieniam temat. Od piątku trwa szczyt G7 w Wielkiej Brytanii. Przywódcy najważniejszych gospodarczo krajów świata spotkali się w Kornwalii pierwszy raz od początku pandemii. Głównym tematem rozmów będzie właśnie COVID-19 i wychodzenie z tego kryzysu. Drugim kluczowym tematem szczytu jest zapobieganie zmianom klimatu na Ziemi. Tym samym obecny szczyt będzie mógł spokojnie przejść do historii jako kolejny, który odbyliśmy dla świętego spokoju, a który niewiele w tym temacie, w tej sprawie zmienił. Będzie to też pierwszy międzynarodowy szczyt Joe Bidena, który zaraz potem wyruszy zresztą w tour po Europie. Niestety nie dane się będzie z nim spotkać Andrzejowi Dudzie, ani też premierowi Morawieckiemu. Polska prowadzi bowiem tak skuteczną politykę zagraniczną, że nawet największe mocarstwo militarne boi się spotkania z polskimi władzami. I to jest kurwa, this is skandal.
Really the problem.
Joe Biden spotyka się z europejskimi przywódcami, a Ameryka szeroko dyskutuje dziennikarskie śledztwo New York Timesa. Z ustaleń tej gazety wynika, że urzędnicy byłego prezydenta Donalda Trumpa uzyskali od firmy Apple dane z kont co najmniej dwóch członków Komisji Wywiadu Izby Reprezentantów. Jak podkreśla New York Times, polecenie udostępnienia danych przez tę firmę miał wydać ówczesny prokurator generalny Jeff Sessions. Sprawa jest poważna tym bardziej, że jedną z inwigilowanych osób miał być Adam Schiff, obecny przewodniczący Komisji Wywiadu. Śledztwo wskazuje, że przypadków tego typu praktyk było znacznie więcej. Apple otrzymał także zakaz informowania osób, których dane udostępniono. Mam wrażenie, że u nas to w mniej skomplikowany sposób się odbywa. Bardziej tak po ludzku. Wystarczy kilku kelnerów, dyktafon i modna restauracja oraz owoce morza.
Orłoś, odpierdol się od tych ośmiorniczek. Ani to ekskluzywne, ani wyjątkowe, ani drogie. Ośmiorniczki to ośmiorniczki, wielka mi sprawa.
No tak, zgadzam się. Mają tylko zły PR. No. Biedne ośmiorniczki.
Antek, muszę wam powiedzieć, z tego co wiem, ledwo zipie. Tyle dostał od was zgłoszeń muzycznych z całej Polski. No i teraz powoli, systematycznie je prezentuje. Tak też na pewno będzie tym razem. Antosiu, prosimy.
Witam. Dziś w kąciku muzycznym przede wszystkim no, bardzo przepraszam za swój wygląd, ale męczy mnie potworna alergia. Jak macie Państwo jakieś pomocne rady w tej sprawie, to zachęcam. A jeżeli chodzi o część muzyczną, to dziś utalentowana pani artystka, która nie dość, że komponuje i tworzy swoją muzykę, to do tego, jak sama mówi, każdą ze swoich piosenek obdarza szczyptą brokatu. No to ja teraz obdarzę szczyptą brokatu Maję Kraft i jej utwór Time's Up. Szczypta brokatu.
I tym miłym akcentem kończymy to wydanie programu. W kolejnym WTS-ie widzimy się już w czwartek. Trzymajcie się. Cześć!
No widzisz, Orłoś, palma ci odbija, zapominasz o ważnych sprawach, żeby subskrybować na YouTube, obserwować na Facebooku i wspierać na Patronicie. To ja muszę to za ciebie robić. Niedobrze, Orłoś, z tobą, niedobrze. Weź się w garść, chłopie. Weź się w garść.